Siema widzowie, z tej strony Urban. Dzisiaj nagramy bike check mojego odświeżonego roweru na ten sezon. Lecimy. Zacznijmy sobie od kokpitu. Jeżdżę na gripach Primo Cali, bardzo wygodne gripy. Do tego Odyssey Parentsy, stare, bo te nowe się rozwalają. Następnie mamy kierownicę Simple Jets V2. Jest to bardzo lekka kierownica, parkowa, ale nadaje się do streetu. Dalej mamy mostek United 50 mm top load. Mostek jak mostek, znaczy no nie mostek jak mostek, bo mostki się często rozpierdzielają, takie jak King na przykład. Ale no chiński mostek, no co mam ukrywać. Nie stać mnie na dobry mostek. Stery mamy tutaj Cinemy. Chujowe stery, tak szczerze chujowe. Nie nadają się, nie polecam. Tylko stery Primo. Dalej mamy widelec Academy Despire 26 mm. Widelec od roweru seryjnego, nic specjalnego tak naprawdę. Fajne jest to w nim, że tylko jest chromowany i to tyle. Szybko się wyginają haki. Przejdźmy sobie do przedniego koła. Mamy tutaj piastę Stereo Centauri na 36 szprych. Do tego szprychy, nie wiem, każda inna. Nyple są to ceny. Dalej mamy G-Sporty MK5 po dwóch stronach jako hubguardy. Do tego pegi skny aluminiowe 110 mm. Bardzo dobre pegi, ale polecam bardziej chromo. Bardziej wytrzymałe i na rantach się nie obdzierają. Obręcz jest Ribcage. Jest to obręcz G-Sporta. Bardzo dobra obręcz, wytrzymała. Jest ona trzykomorowa z podwójnymi ściankami i siedzi to wszystko na oponce Odyssey Patch Pro 100 PSI, tej lepszej wersji. No to główne serce tego roweru, niedawno kupione. Jest to Sunday Night Shift, rama o rozmiarze 2,75 z tylnym trójkątem 13. Z tyłu mamy oczywiście napinacze, jak to w dzisiejszych ramach już powinno być. No i jest jeszcze dożywotnia gwarancja na tą ramę. Dalej mamy Samoxy korby. No są to gówniane korby, co mam powiedzieć. Najniższa półka, ale się trzymają, trzymają się. Jedna korba już jest krzywa. Dalej z Hubguarda mamy skny na 19 mm. Do tego support Stolen Revolver i zębatkę Haro Baseline 25 zębów z aluminium 6061. Na korbach są Platformy Federale Command PC. Nigdy nie jeździłem na lepszych platformach, są to naprawdę dobre platformy. Do tego mamy siodło. Siodło gówno, ponieważ jest to Shadow Slim. Nie nadaje się do barów, nie nadaje się do niczego, tak szczerze. Jest obdrapane, trzeba kupić nowe. Sztyca jak sztyca, Salt AM, tak mi się chociaż wydaje, nie wiem. Ukrainiec pisał części, jak kupowałem, więc nie wiem, ona jest od początku. Dalej mamy łańcuch. Jest to Cult Halfling P121. Dalej mamy tylne kółko. Jest to piasta Salt X, jeden z najtańszych piast, ale na grindy sprawuje się dobrze. Nie jest jakaś ona zła. Jest w miarę dobra, jak za swoją cenę. Szprychy bodajże CN-y, dwójki z nyplami z rowerowego. Z tyłu tak samo mamy G-Sport Ribcage. Ta sama obręcz, bardzo odporna obręcz na truje. Nie da się jej prawie że wykrzywić. I do tego mamy oczywiście G-Sporta z tyłu jako hubguard metalowego. Do tego wszystkiego jest to pek z kny. Tu jest akurat kromo, bo z tyłu się jednak bardziej zdziera. Ogólnie całe koło jest na oponie co z przodu, czyli Odyssey Patch Pro. I to wszystko. Był mój bike check. Jeśli chcecie więcej takiego kontentu, zapraszam na YouTube'a. Oczywiście piszcie w komentarzach, co byście chcieli, czy jakieś how to, czy jakieś edity, czy jakieś vlogi, coś tego typu. Piszcie, bo nie ma co nagrywać.